Stanislaw Barszczak, Boże Narodzenie 2021. Wpierw w kwestii rodziny Europy. Z Franciszkiem papieżem Europa kontynuuje tworzenie ludzkiego świata przy pomocy meksykańskiej maczety, powiedziałbym. Rodzinna Europa nie dotrzymuje słowa kulturze Hellady i wilczycy Rzymu. Za to ulega konkretnym, a nagłym cięciom w rzeczywistości trzeciego tysiąclecia ludzkości. Europa teraz i cały świat posługuje się zatem maczetą również w kwestii praw narodów. Nie zdajemy sobie sprawy z tego, że maczetą, jeśli chodzi o prawa człowieka do samostanowienia o sobie, można czynić nowe ludobójstwo. Jako Polacy nie chcemy tego, bo wciąż istnieje taka jakby podstawowa dyskryminacja polskich problemów w świecie. Polska, tak jak Stany Zjednoczone, już nie potrzebuje dyplomacji, powiem, a jedynie zabawy nierzadko, sylwestrowych zabaw i uczt. Tutaj chcę wyakcentować jedną sprawę. Nikt nie jest zainteresowany wprowadzeniem interesów z biednymi. W przeciągu 24 godzin świat zapomina słabeuszy. Stąd powinniśmy być mocni w ratowaniu każdego obywatela wspólnej ojczyzny. Nigdy słabi. W związku z tym będę kontynuował pracę na rzecz wspólnego postępu i wolności w Polsce i w świecie aż po grób. Niestety mamy zwycięską pandemię koronawirusa. Jak możemy przeciwstawić się kwarantannie i trwaniu w zastraszeniu w polskich szkołach? Taki bulion, jaki mamy obecnie, to nie zupa, lecz słaby początek edukacyjny, a bardziej jeszcze kulturowy, wręcz historyczny naszych dzieci. Disneyland nie jest niepodległym państwem, trzeba solidarności w wielości. Należy wziąć pod uwagę kompetencje, warunki i zdolności osób do codziennej rzeczywistości. Za mną już 60 lat i pewne doświadczenie, również historia Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej i przewodniej Partii Narodu w ojczyźnie. Dlatego tu jeszcze widzę problem, który polega na tym, że kiedy piszesz coś retrospektywnie, to trzeba mieć dużo odwagi, żeby się nie zmienić, inaczej zapomnisz o pewnej rzeczywistości i po prostu weźmiesz pod uwagę zaledwie swój pogląd. Ale chciałbym być zrozumianym. Dzisiaj uważam, nie tylko wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za bezpieczeństwo osobiste jedynie, ale jesteśmy również w pewnym stopniu odpowiedzialni za bezpieczeństwo innych ludzi, za dobro innych, za ich wielką dobroć.
Edukacja w tym kontekście to po prostu budowanie pokoju pod inną nazwą. Jest to najbardziej efektywna forma wydatków na obronność kraju i jego ludzi. Cieszę się osiągnięciami gospodarczymi współczesnych rodaków. Otwarte rynki oferują jedyną realistyczną nadzieję na wyciągnięcie tysięcy ludzi z przepaści słabości ich charakteru, tym samym z otchłani skrajnej biedy człowieka w jego losie, przy jednoczesnym utrzymaniu idealnego dobrobytu w uprzemysłowionym kręgu zachodniej Europy. Cywilizacja nasza w erze globalizacji świata potwierdza bardzo słuszną logistykę przyszłości ludzkości. Mianowicie, że środki możliwości radzenia sobie z naszymi problemami zakończą się powodzeniem zaledwie wtedy, jeśli tylko uda nam się znaleźć wolę polityczną wzięcia pod uwagę spełnionego sumienia poszczególnego człowieka. Owszem, możemy mieć różne religie, różne języki, różne kolory skóry, ale wszyscy należymy do jednej rasy ludzkiej. Więc jeśli ktoś zamierza błądzić odnośnie praw ludzkich, to powinien błądzić po stronie wiary i wolności. Młody człowieku, obywatelu Polskiej Rzeczpospolitej, nigdy nie jesteś za młody, by przewodzić, powiem tutaj, i nigdy nie powinieneś wątpić w swoją zdolność do triumfu tam, gdzie inni już przegrali swoją stawkę. W XXI wieku wierzę, że misja Polski zostanie określona przez nową, głębszą świadomość świętości i godności każdego ludzkiego życia, niezależnie od rasy czy religii, na całym globie ziemskim. Mimo pandemii i ocieplenia klimatu i innych kataklizmów. Świat nie należy do nas, przechodzimy go, kontynuujemy dziedzictwo przeszłości, właśnie z uwagi na nasze zaufanie, jakim wciąż jeszcze obdarzamy przyszłe pokolenia. Jesteśmy jeszcze w tygodniu Bożego Narodzenia 2021. Boże Narodzenie należy do chrześcijaństwa, jest jego własnością. Boże Narodzenie należy do chrześcijan, chrześcijańskiego świata, chrześcijańskiego Zachodu, ale do kogo jeszcze? W toku nowego patriotyzmu i w sensie odradzającej się debaty o kulturze dominującej, moglibyśmy nawet powiedzieć, możemy tak powiedzieć, bo można powiedzieć wszystko w tej erze. A teraz jest też naród, narody, które w ogóle nie znają świąt Bożego Narodzenia, nie mówiąc już o tym, jak je obchodzić i chcą dołączyć do Unii Europejskiej. Musisz być w stanie od czasu do czasu podążać za tą myślą.
Należy zastanowić się, czy osoby, które umierają, przyjeżdżają do Europy z Azji i Afryki, chcą tu żyć i pracować, czy nie powinny poddawać się świątecznemu testowi umiejętności, solidarności? I nie należy robić głupich żartów odnośnie świąt, bo to psuje nastrój, jest nie na miejscu, nie pasuje. Ale co w takim razie zrobić z Bożym Narodzeniem? Zatrzymaj się, aby rewitalizować i ruszyć dalej. Każdego roku mężczyźni i kobiety ocierają się o siebie w Boże Narodzenie, a jeden z dziennikarzy w 1990 roku napisał: Boże Narodzenie to zdecydowanie najtrudniejsze święto w roku. Mistrz rzeźni powiedział mi, jedno Boże Narodzenie jest znacznie gorsze niż szósta Wielkanoc. Czy zawsze tak było? Możesz śledzić pisarzy, którzy mówili o Bożym Narodzeniu w ubiegłym stuleciu, od Stanisława Władysława Reymonta w Chłopach przez Henryka Sienkiewicza i Bolesława Prusa, po Wisławę Szymborską i Olgę Tokarczuk. Wiesz, powiem ci o Niemcach, którzy też ładnie pisali o Bożym Narodzeniu, może których nie lubisz, na przykład Hermann Hesse napisał w 1917 roku: Nasze Boże Narodzenie poza nielicznymi świętami naprawdę pobożnymi było od dawna sentymentalizmem. W niektórych przypadkach stało się jeszcze gorsze. Przedmiotem reklamy, podstawą oszukańczych przedsięwzięć, popularną podłogą do produkcji kiczu. Koniec cytatu. Sprzeczności między przekazem a firmą, klientem a handlem są wyraźnie zidentyfikowane. Krytyka kulturalna jest tania, społeczeństwo burżuazyjne nie mogło już być bardziej pożądliwie obnażone jak wtedy, gdy zainscenizowało swoje Boże Narodzenie. Jak gdyby wykorzystując resztki uczuć religijnych za pomocą masowo efektywnego przemysłu uczuć, chłodno kalkulującego jeden z etapów kurczenia się dawnego święta kościelno-religijnego obchodzonego w chrześcijaństwie od IV wieku. Od początku XX wieku w polskiej literaturze pojawił się ślad nieustępliwej krytyki kompleksu Bożego Narodzenia. Satyra była często dodawana do sentymentalizmu, kpina z uczuciami, a farsa do świętowania. Boże Narodzenie jako tło dla polskiej burżuazji, jako uroczysty, prywatny rytuał odzyskania sensu i stabilności, którego erozja wydawała się nie do powstrzymywania przez cały rok. Zgodnie ze słowami młodego mężczyzny o swoich rodzicach, kłócą się i trują przez cały rok, a na Boże Narodzenie leżą sobie w ramionach pod choinką. Koniec cytatu. Pozostaje jednak pytanie, dlaczego ten festiwal żyje mimo wszystko? Dlaczego ten festiwal żyje pomimo całego spłaszczenia i marnowania?
Z choinką z XIX wieku, nawet jeśli tylko w jaskiniach pamięci. Dlaczego przetrwało konsumpcję lub zdradę, choćby tylko w rytualnych pozostałościach? Co stanowi jego tajemnicę, której ulegli jego gardziciele? Jego oczywistą niezniszczalność w stuleciu radykalnie zanikającego publicznego chrześcijaństwa, najostrzejszej krytyki religii i historycznie bezprecedensowego dystansu do Kościoła. Co Tomasz Mann ma do powiedzenia o Bożym Narodzeniu? Nigdy nie zapomnę miłości do magii Bożego Narodzenia. Marzy się o losie i zagadce człowieka, o jego duchowym bycie, jego fizycznej nędzy i winie i wierzy się w wiarę, miłość, czym jest nadzieja i przechowuje się znaczenie słowa w duszy, bo Zbawiciel narodził się dzisiaj dla ciebie. Koniec cytatu. Co takiego Hermann Hesse mógł wtedy krzyczeć do swoich czytelników w tym samym kontekście 1917 roku? Zapal choinki swoim dzieciom, niech śpiewają kolędy, ale nie oszukuj się, nie bądź w rozmowie z zawsze biednym, sentymentalnym i odrapanym z uczuć Holendrem. Za to niech wszyscy celebrują swoje przyjęcia. Co takiego pisarka jak Else Lasker-Schüler mogła napisać? Nie przeszkadzaj w Boże Narodzenie, ono świeci, bo świeci nad nią anioł miłości. Walter Jens wie to, co wie zaangażowany politycznie pisarz. Dla mnie historia bożonarodzeniowa to największa utopia, jaką można sobie wyobrazić. Tyle tylko, że jest to w niewłaściwym sensie utopia, bo miejscem jest stajnia. Jaskinia, pastwisko ubogich są zarysowane bardzo precyzyjnie. Pokój gwarantowany przez pokrzywdzonych. Dziś sędziuje się w Boże Narodzenie trochę małostkowo, marginalnie, a publiczność nawet tego nie zauważa czasem. Co roku pojawiają się głównie koledzy, którzy w imię chrześcijaństwa i kościołów protestują przeciwko zbyt wczesnemu zawieszaniu ozdób adwentowych i bożonarodzeniowych oraz oświetlenia, a kurator powiedziałby, kiedy zaczyna się adwent, my decydujemy, kiedy jest Boże Narodzenie, my nadal będziemy o tym decydować. Czy zauważyłeś, jak głośny był ten protest? Nic nie działało. Młoda dziewczyna powiedziała do współbrata. Teraz kościoły również angażują się w Boże Narodzenie. Powinny zostawić swoje łapy, to nie ich sprawa. Mnie to nawet nie szokuje, mogę tylko powiedzieć, kwiaty ewolucji kulturowej przybierają czasem bardzo zaskakujące kształty i kolory. Koniec cytatu. Być może Watykan powinien trochę mocniej przylgnąć do odkopania w swoich archiwach tego traktatu z 1518 roku. Papieżem był Leon X wtedy i powtarzał, że Boże Narodzenie to tylko interesy. W tym czasie pojawiły się jarmarki bożonarodzeniowe, w teatrach i na placach odbywały się przedstawienia bożonarodzeniowe. Odbywały się tańce adwentowe, chociaż na ten czas Kościół zabronił wszelkiej zabawy. Papież sprzeciwiał się temu, podobnie jak jego biskupi i proboszczowie.
Pewnego dnia w Rzymie pojawiła się delegacja pod przewodnictwem kupca i bankiera augsburskiego Jakuba Fuggera, zwanego Bogatym, bo był naprawdę najbogatszym Europejczykiem tamtych czasów. Byli tam także kupcy z Mediolanu, Amsterdamu, Genui i Kolonii. Powiedzieli papieżowi: chcemy kupić Boże Narodzenie od Kościoła. Kiedy papież usłyszał oferowaną kwotę, był zupełnie zdezorientowany, potrzebował pieniędzy, bo chciał dokończyć budowę nowej bazyliki świętego Piotra i miał na myśli kilka innych planów. Pochodził przecież z rodziny Medici i wszyscy byli rozrzutnymi ludźmi renesansu. Ale posłyszał: sprzedaj Boże Narodzenie. Czy to znaczy Kościół nie powinien już obchodzić Bożego Narodzenia i nie wspominać o tym w przyszłości? Nie, powiedział Fugger, Kościół może i powinien kontynuować świętowanie tego święta, a także głosić o nim, ale powinien po prostu przestać mówić nam, handlarzom i kupcom, czym jesteśmy i czego nie wolno nam robić z Bożym Narodzeniem. Doszło do handlu i dziś nikt nie wie, że słupy nad grobami apostołów stoją w dniu Bożego Narodzenia. Najmilsi, to już nie ma znaczenia, bo prawie 500 lat później żyjemy w świecie, do którego schizofrenii ogromnie się przyzwyczailiśmy. I nie powinieneś cierpieć w Boże Narodzenie, ani narzekać na Boże Narodzenie, ponieważ dobrze się dogadujemy. Wyminąć się nawzajem, a może wrócić do siebie, znaleźć się, gdy świat już się tego nie boi, że Bóg chce go wytropić i wyśledzić, że coś na nas wymusza. Chciałbym poczynić różnicę tutaj w rozmowie. Ktoś twierdzi, porozmawiajmy o Bożym Narodzeniu, kiedy mamy na myśli prawdziwy szum między 1 a 24 grudnia, kiedy widzimy zaporę reklamy i bezlitosną tyranię reklamy, kiedy nie ma ucieczki od bitwy dla nas w ramach święta rodziny miłości. Pomówmy w pewnym przeciwstawieniu do tego o narodzeniu Boga, kiedy dajemy się porwać temu, że ten Jezus z Nazaretu był naprawdę człowiekiem i prawdziwym Bogiem, o czym informował, Bogiem, który chwałą samego siebie jest, który w niebiosach jest naszym Ojcem dla wszystkich ludzi. Słowo stało się ciałem, jest jednym z centralnych zdań prologu Jana. To nie tylko oznacza dziecko, oznacza to każdą konkretyzację uwagi Boga na ludzi. Zupełnie inna nadwyżka narodzin Boga mieści się w dwóch zdaniach i one też muszą stać się ciałem, jeśli w ogóle mają mieć jakikolwiek sens. Filantropia Boga Twego ukazała się Tobie. Oraz to drugie, chwała Bogu na wysokościach i pokój dla ludzi na ziemi. Wszyscy są dziećmi Jego uczucia, Jego miłości, Jego współczucia. Czy to takie absurdalne i głupie przesłanie w porównaniu z prozaicznymi świętami Bożego Narodzenia, takimi jak orgia kupowania, jedzenia i picia? Pytanie o sens, pochodzenie, korzenie tego święta to także kwestia godności człowieka. Czy odrzuca swoje tradycje, czy może poszerzyć swój horyzont tak szeroko, że widzi siebie w kontekstach historycznych, by nie zwiędnąć i nie zgłupieć?
W okresie adwentowym wygłosiłem zdanie Martina Heideggera. Jednak dziedzictwo zawsze pozostaje przyszłością. Bycie chrześcijaninem, wiara i ufność człowieka ma swój początek w tym dziecku, z Bogiem, który zwraca się do człowieka z nieograniczoną sympatią. Jeśli nie jesteśmy już świadomi tego pochodzenia dziedzictwa, to moglibyśmy zapomnieć o Bożym Narodzeniu. Wtedy nie ma już przyszłości, utraconej przyszłości. Koniec cytatu. Jak filantropia i pokój na ziemi stają się ciałem, czy stają się ciałem, można odczuć z pierwszej ręki namacalnie w Kościele, wśród nas, w społeczeństwie, między religiami na całym świecie, a także bardzo blisko. To jest decydująca różnica między Bożym Narodzeniem a narodzinami Boga. Życie z tymi dwiema wersjami można oczywiście określić jako schizofreniczne, nieco szalone, chore kulturowo, chore na konsumpcję, a nawet po prostu bezmyślne. Jeśli jesteśmy świadomi naszej sytuacji, to możemy poradzić sobie z tą rzeczywistą, ową rzekomą schizofrenią. Wtedy zauważymy, że bezkrwawe święta są właściwie bezcelowe. Jak rozwiązujemy problem? Zostaw wszystko tak, jak się okazało, jak tego potrzebujesz. Zostaw to ujęcie, jak baraszkuje, tego, jak baraszkuje społeczeństwo, jak popada w nędzę. Bóg nie narzuca się, jest jak dziecko, jako nasz ojciec, jako absolutna przyszłość, jako wyzwolenie od niczego. Nie chcę rezygnować z tej wolności, kiedy ją przecież dostanę. Mogę zabrać ze sobą wszystko inne, ale co jest właściwie nieistotne? Obok, ponad zgiełkiem i całą samotnością w okresie Bożego Narodzenia, a zwłaszcza Bożego Narodzenia, niech niebo całuje ziemię i niech Twoja dusza ulatuje w górę. Dziwne życzenia? Nie powiedziałbym. Teraz nawet wielu robią się sentymentalnymi. Oni też się starzeją, jednak nie. Pomyślałem naraz o Józefie von Eichendorff i jego wiersz. Chcę wam na koniec zacytować. Księżycowa noc. To było jak w niebie, pocałował ziemię po cichu, coś mieni się w rozkwicie, śni o nim teraz. Powietrze przeszło przez pola, kłosy pszenicy kołysały się delikatnie, las cicho zaszeleścił, tak gwiaździsta była noc, a moja dusza napięła się. Rozłóż jej skrzydła, przeleciała przez cichą ziemię, jakby leciała do domu. Życzę wam, moim rodakom, aby przy końcu tego roku twoja dusza mogła ulatać. Życzę wesołych świąt Bożego Narodzenia, szczęśliwego Nowego Roku, narodzin Boga w twoim życiu. Amen.